E, zaraz, czyli Marvel po prostu zrobił swoją wersję wehikułu czasu? No, że próbuje uratować swoją ukochaną kobietę i... Okej, okej. Czemu nie w sumie? What If, odcinek czwarty, w którym widzimy alternatywną wersję przygód doktora Strange'a, tym razem, bo tak <laughs> zastanawiałem się, co się stanie, jak on będzie jechał tą dróżką i wiecie, będzie, że, co, nie wiem, że albo że zamieni się, że to ona zostanie doktorem Strange'em, albo że on, jemu się nic nie stanie, a jakiś tam kierowca wypadnie i będzie szukał, to mówię, tak bez sensu, nie? I że byłoby to nudne. E, tymczasem nie, okazuje się, że właśnie ten odcinek jakby opiera się o rozkminę What If? On by jechał w swoim uniwersum z postacią, jak ona się nazywa, nie pamiętam, ale z postacią Rachel McAdams i ona by zginęła w tym wypadku samochodowym, a jemu by się tam powiedzmy nic nie stało, może poza siniakami. No i nadal zostałby dzięki swojej takiej nieustępliwości i chęci naprawy wszechświata i nauczenia się czegoś więcej i jakby przez to, że nie zna granic, takich nawet w pozytywnym sensie, że wiecie, że jakby jak to się nie da, nie ma, impossible is nothing, nie? I zostaje tym czarodziejem, tak jak my go znamy, czy czarownikiem, nie, nie wiem jaka jest oficjalna polska jakby Sorceress Supreme nazwa, ale w każdym razie stanie się doktorem Strange'em tak czy siak, tylko żeby właśnie cofnąć czas. No i tutaj tak od razu przychodzi na myśl, no tak, w sumie czemu nie? W końcu ma kamień nieskończoności i tak naprawdę, no wiecie, te Marvelowe takie wielkie rozkminy wchodzą, że no w sumie czemu jej tam by nie uratować, no nie? I to, co jest jakoś tam w miarę najciekawsze jak dla mnie w tym odcinku, to jest to, że właśnie Marvel daje nam jakąś podpowiedź. To jest, to jest taki... Niewiele osób pewnie What If obejrzy. Z tych, co oglądają, wiel, wiecie, tam kolejnych Avengersów będą oglądać czy coś, nie? Tak podejrzewam statystycznie, no mało osób, tak? Nawet jeśli ogólnie dużo, jak na jakiś tam serial animowany, to ogólnie uważam, że większość widzów tego nie będzie znała, nie? Tak jak mówię, w przyszłości będą szli, czy będą oglądać jakiś tam Endgame znowu. Tymczasem tutaj ja sobie tak wyobrażam, jak ci twórcy stojący za tym wszystkim, Kevin Feige i tak dalej od Marvela, tak podstawiają taką kolumnę pod tak, no nie powiem, że zapadający się budynek, ale taki, taki budynek, gdzie tam w jednym miejscu widać, że tak, no każdy architekt powiedział, że brakuje kolumny i oni tak i już jest. Bo <laughs> chodzi mi oczywiście, ja lubię moje wizualne metafory. Chodzi mi oczywiście o to, że no właśnie, ale skoro macie kamienie nieskończoności i możecie cofać się w czasie, to a ja wiem, słyszeliśmy milion razy, że ale nie można, bo wszechświat będzie zagrożony i w ogóle, takie co to znaczy w praktyce, nie? Takie, możecie nam w tym Doktorze Strange'u tam e, Endgame'ie czy, czy w Lokim o takich rzeczach mówić, ale jeśli de facto nie zobaczymy jakichś realnych konsekwencji, nie? Tak, tak, tak coś się właśnie stało, to będziemy tak, uuu, nie możemy, wiecie, maczać palców w czasie i tak, no, takie, no, jak nie możecie, kurwa, jak, jak trzeba, to to robicie, tak, no, <laughs> takie, takie nie możemy, chyba że będziemy bardzo potrzebować, takie, no nie? I tutaj mamy po pierwsze to, że no właśnie, kończy się tragicznie, ponieważ jego wszechświat zostaje zniszczony. Mówię, wow, odważne. No i mogą to zrobić, no bo, no właśnie, bo to jest jakiś what if.
Jakby to był jakiś tam nowy, nie wiem, teraz w piątek wchodzi ten o tym chińskim superbohaterze Shang-Chi, nawet nie pamiętam jak się nazywa, chętnie się dowiem, idę w ciemno. No to ja wiem teraz, że on, pomijając, że wiecie, że to marvelowska formuła, więc ja wiem, że on wygra i zdobędzie te pierścienie i tak dalej, ale pomijając absolutnie w ogóle to, to ja wiem, że on nie zginie na koniec tego filmu. <laughs> No wiecie, no nie, to nie tak, że a, całe M C U. A tutaj mogą się w coś takiego zabawić, więc fajnie, że widzimy te konsekwencje, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, że pada takie sformułowanie, że są pewne absolutne momenty w czasie. I może to było jakoś już wcześniej wspominane, jakoś tam, szczególnie w Loki, mogłem to jakoś tam przegapić, ale wiecie, to jest taki, taka rzecz w stylu, dlaczego jedno można, drugie nie można. No i widocznie jest jakaś taka w tej, nie wiem, jakby połączyć magię i fizykę i na zasadzie w czasoprzestrzeń, w taki magiczny sposób połączyć te dwa światy. Możemy sobie wyobrazić, że akurat to miejsce w czasoprzestrzeni jest tak istotne w tym wszechświecie, że rzeczywiście musi się wydarzyć, bo inaczej następuje jakiś tam paradoks czy coś. Więc jak we wspomnianym Wehikule Czasu, tak się nazywał tam, tamten film? Time Machine po prostu chyba Wehikuł Czasu, ja tak nie oglądałem go ze sto lat, no ale tam właśnie naukowiec, który odkrywa, chyba też to jest na podstawie książki, tak? Który odkrywa, jakby, znaczy odkrywa, no... Mm, stwarza wehikuł czasu, żeby uratować swoją ukochaną. Okazuje się, że nie może jej uratować, ona ginie na milion sposobów i jakby, no właśnie, bo to jest ten konstant, ten absolut, ta absolutna rzecz w czasie i przestrzeni, powiedzmy, e, chociaż tego nie wiemy do końca, czy w sensie wiecie, czy się dzieje w tym samym miejscu, no bo na przykład tutaj on zabierał ją do restauracji, tam była zastrzelona i wypadek w innym miejscu, albo coś, albo nie wiem, nagle zawału dostała, no nieważne, w każdym razie dokładnie ten sam koncept. I no to jest fajne, że właśnie możemy zawsze w tym momencie, tak ja sobie wyobrażam tą kolumnę podtrzymującą dom, że możemy w tym wszechświecie powiedzieć, że to wydarzenie było zbyt istotne. Chociaż z drugiej strony już teraz jakby sam sobie mogę jakby wjechać kontrargumentem, że jak nasi bohaterowie się cofają w czasie i kradną jakieś kamienie nieskończoności, nie? <laughs> To też są istotne momenty, nie? Ale dobra, no pomijając, że niby je zwracają i tak dalej, ale dobra, okej. Zawsze możecie powiedzieć, że no ale to się miało wydarzyć, więc dobra, wchodzimy już teraz w taką semantykę i takie na zasadzie w tym magicznym świecie już szczegóły, ale no mówię tylko, że to mi się podobało. Podoba mi się to, że oglądamy doktora Strange'a, który tutaj jakby główny ten koncept, który brzmi znajomo właśnie z tym ratowaniem ukochanej, jest dosyć taki, to, to jest potężny, to tak brzmi baśniowo, ta, ta historia tutaj brzmiała jak taka jakaś bajka, czy baśń, czy coś z mitologii, jakaś taka przypowiastka, która jest opowiadana od pokoleń, o człowieku, który chcąc właśnie nieustępliwie jakby uratować kogo, osobę, którą kochał, poświęcił wszystko i wszystkich i cały wszechświat, nie? I jakby nie udało się. I No, myślę, że jest to taki, ma to taki wymiar ponadczasowy, nie? Jeśli chodzi o miłość i pogodzenie się ze stratą i tak dalej. Także jakby fajnie, fajnie, podobało mi się. Jakby dupy mi nie urwał ten odcinek, ale zdecydowanie jakiś dotyka to ciekawych tematów. Mieliśmy też troszeczkę takich rozkmin stricte magicznych i takiej już bajki animacji na zasadzie, że tam Doktor Strange nagle uczy się jakiejś magii, że wchłania jakieś, kurde, jak Pokemony, staje się Pokebolem po prostu, jakieś magiczne stworzenia, nie wiem, co to tam było dokładnie. Ale oczywiście, tak jak no, możemy się domyślać, no mówię, jak w jakiejś mitologicznej baśni, ale oczywiście z każdym wchłoniętym tym traci cząstkę siebie, nie? Na zasadzie tam przejmują nad nim kontrolę i staje się zły. No takie oczywiste to jest i widzieliśmy to pewnie nieraz, ale no spoko, spoko. Potem walczy sam ze sobą. Yy, muszę powiedzieć, że trochę, trochę mnie zawiodła ta walka, to znaczy yy, w pewnym momencie biją się pięściami po mordzie. Yy, <laughs> dwaj super, hi, hiper, ultra zajebiści czarodzieje lecący akurat w przestworzach. Yy, co przypomniało mi się z ostatnim Harrym Potterem, nie? Że tam Syriusz daje w mordę Malfoyowi staremu. Yy, no tam to miało więcej sensu, ja tam się czepiałem tak na, wiecie, dla zabawy. Tutaj tak mówię, a no wolałbym jakieś... Cie... W sensie tak sobie pomyślałem, że ta scena magii zrobiona, wiecie, live action, a nie, że animacja. W Infinity War, jak na Titanie walczą z Thanosem, no to tam tak wyglądało to lepiej, mimo że tutaj teoretycznie powinni mieć mniejsze ograniczenia. No teoretycznie, nie? W sensie, jeśli chodzi o magię, tak? No i w każdym razie chciałem powiedzieć szczerze, po, po chwili też w zasadzie to taki wielki Kamehameha a propos mojej koszulki robi <laughs> jakąś stróżką ognia Doktor Strange, któryś, chyba ten zły, tak? Że przegrywa, nie, nie, nieważne. Znaczy, że wygrywa ten zły. Więc tak mówię, no, no trochę te czary takie... Tak nie zaspokoił mnie ten odcinek. Myślałem, że może właśnie przez to, że jest to odcinek animowany, to dostaniemy coś takiego, coś czego w, film, w filmach będzie ciężko pokazać. Ja tak mówię, no, marudzę, trochę czepiam się, ale chodzi mi o to, że wiecie, że dupy nie urwało, ale było okej. Okay. Nie podobało mi się totalnie, jak pierwszy raz udaje mu się cofnąć czas i tam po tych dwóch latach, czyli nie wiem ile tam minęło, po roku czy coś, widzi tą swoją kochaną, jak jeszcze raz jest ta scena, że on stoi przed samochodem i ona wychodzi do niego i tak sobie pomyślałem, ej, to jest twoja reakcja? W sensie tak, że jakby ona coś do niego mówi, a on po prostu odpowiada, tak kontynuuje rozmowę, tak jakby było ten rok wcześniej. I tak mówię, czy on stracił pamięć, ale ewidentnie tego nie stracił pamięci. Bo od razu moja myśl to była taka, wiecie, w stylu, że po roku, po tej stracie i tych wszystkich emocjach z tym związanych i tak dalej, to nie wiem, pewnie by padł na kolana, by ją uściskał, by w ogóle nie miał słów, albo miał dużo słów, nie? W sensie jakby, a to tak kontynuował rozmowę, tak mówię, e, scenarzyści tego odcinka mogliście się bardziej popisać, nie? Jak Marty wrócił z przeszłości i widzi Jennifer, którą, wiecie, no nie widział jej tam tydzień i to jest jego dziewczyna, a nie miłość życia, chociaż w przyszłości może tak. No to rzuca się na nią i ona mówi, Marty, byś mnie nie widział tam wiadomo ile, nie? I no, dobra, powrót do przyszłości. A, i muszę wam powiedzieć, że autentycznie już po obejrzeniu musiałem sprawdzić, bo wydawało mi się, że to nie jest Benedict Cumberbatch. Miałem ochotę tutaj włączyć filmik z... i zacząć od tego, że a jak to, dajecie mi odcinek o, doktoro, o doktorze Strange'u? No to będę był znowu dowcip z jego nazwiskiem, że Strange dziwny.
A nie ma głównego aktora głosowego, który jest kluczem, jak, nie wiem, jak Robert Downey junior przy Tonym Starku, no nawet bardzo podobnie, nie? E, I okazuje się, że to był on. Ja nie wiem, ja miałem wrażenie, że to nie on, no nie wiem, jakoś ten, bo resztę oczywiście rozpoznałem, e, czy tam, że Tilda Swinton, czy Rachel McAdams, a on to tak jakoś miałem wrażenie, że, że, że jakoś tak, że podobnie, że to było dobra, dobry ten, ale że nie do końca on. Okazuje się, że to jest on, także nie wiem, no. Nie, coś mi, coś mi nie brzmiało, no. Ale jak dla mnie odcineczek okej, taka mówię, taka uniwersalna powiastka, nie? O tym, że ten... Czekam na wasze opinie, jak wam się podobało. No, ja ogólnie muszę powiedzieć, że mniej niż poprzedni. Poprzedni mi urwał tyłek dużo bardziej, także ten, ale, ale jest okej, dużo lepiej niż pierwszy czy drugi. Bawiłem się fajnie, także czekam na piąty i czekam na wasze komentarze. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.